Dobra. Pierwszy raz od dawna nagrywam recenzję na dworze, bo jak widzicie, miałem potrzebę, żeby dotknąć trawy. Godzilla vs Gigan. W skrócie fabuła: jest jakiś tam główny bohater, który pracuje w jakimś tam Luna Parku, czy cokolwiek to nie jest, i odkrywa, że na Ziemię niedługo przybędą tam dwa potwory, Ghidorah oraz Gigan. Mówiłem, że Ghidorah wcale nie zginął i że będzie w sequelu. Widzicie, miałem rację, tak jak zawsze. Więc oczywiście Godzilla oraz Anguirus przybywają, żeby ich pokonać. Więc są sceny walki i kolejne sceny walki, pokonują ich, koniec filmu. Tak mogę opisać w sumie fabułę. Absurdalnie z jednej strony dosyć proste, a z drugiej strony trochę skomplikowane, bo czasami, nie ukrywam, że czasami się rozkojarzyłem i przez to nie wiedziałem, co się dzieje na ekranie. Pierwszy aspekt taki trzeba omówić, efekty specjalne. Będę szczery, wypadają dosyć słabo, zwłaszcza to razi oczy, kiedy widać, że używają scen z poprzednich filmów, które jednak wyglądają dobrze. Ale oczywiście momenty, kiedy jest przejście z zwykłych scen do tych wklejonych, to to razi naprawdę w oczy. Więc gratuluję, odkryliście funkcję kopiuj wklej. Mówię wprost, jak ktoś poniżej 12 lat chce oglądać ten film, to są tam sceny tego typu. Tak, w filmie dla dzieci. Znaczy chyba dla dzieci, są tego typu sceny. Dokładnie jeszcze powód jest rzekomo taki, że wiele dzieci pisało listy do Toho z pytaniem, czemu Godzilla nie krwawi podczas walk, więc tak wpadli na pomysł, żeby dać sceny, w których jest krew. Ciekawe w sumie, jaką kategorię wiekową dostał ten film w kinach. Taki trochę plus tego filmu to nowy potwór, czyli Gigan. Wielu fanom się podoba, ale mi tak niezbyt. Jest to ciekawy pomysł na potwora, ale bardziej wolę stwory typu Ghidorah albo Mechagodzilla i tego typu. Więc czy film jest dobry? No nie. Czy jest zły? No może nie jakoś mega bardzo, ale i tak. Więc myślę, że moja ocena to 4 na 10.
I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in the Phantom. I know I'm about to blow, oh, oh, ain't dumb. They try to take my flow, I take their ass for ransom. I know that I'm gone.